Powiat kędzierzyńsko-kozielski świętuje dwudziestopięciolecie powstania. No i właśnie z tej okazji samorządowcy zaprosili mieszkańców na koncert, który już za chwilę rozpocznie się tutaj w Hali Azoty.
Dzień dobry, Paweł Masełko, bardzo mi miło. Bardzo mi miło. Dzień dobry, witam. dwudziestopięciolecie powstania powiatów po reformie samorządowej z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Mamy ten twór, którym jest powiat. Wróciliśmy tak naprawdę do rozwiązań wcześniejszych. Moje wspomnienia, jeśli chodzi o początki powiatu, to powiem takie zainteresowania z zakresu tego, kto i na co ma wpływ w samorządzie. Nie powiem, żebym tu specjalnie się interesował, jak jest wybierany starosta, ale potem wraz z nabieraniem lat miałem okazję śledzić wybory i sam również brać udział w tych wyborach do samorządu powiatowego, bo pierwszy raz kandydowałem w dwa tysiące dziesiątym roku. Chciałbym jeszcze również podkreślić, że dzisiaj mamy podwójny jubileusz, bo również świętujemy dwudziestą rocznicę Polski w Unii Europejskiej, także bardzo nam się to fajnie spina i cieszę się, że mamy podwójny, podwójne uroczystości. A jeśli chodzi o przyszłość, no jest tutaj sporo wyzwań, które stoi przed nami. Ja myślę, że kluczowe jest tutaj finansowanie i to, czy taka ilość powiatów jest potrzebna, jaka jest obecnie, czy nie należałoby jednak troszkę te powiaty wzmocnić też pod względem obszaru i liczby mieszkańców.
Panie starosto, piękny jubileusz, dwadzieścia pięć lat powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Pan jest związany z tym samorządem od samego początku, można wręcz powiedzieć, że jest pan jego twórcą.
No, dwadzieścia pięć lat temu zostałem pierwszym starostą w wolnej Polsce. No i przy, przy, przypadł mi zaszczyt budowania tej jednostki. Jestem człowiekiem, który lubi budować. Zbudowaliśmy zespół ludzi, którzy to tworzyli oraz odpowiedni klimat, który spowodował, że ta jednostka powstała. No, powiem szczerze, poszliśmy w, w trzech kierunkach, jakby, jeżeli chodzi o nasze priorytety. To była edukacja, zdrowie i bezpieczeństwo.
dwadzieścia pięć lat temu powstały powiaty, powstały województwa, już były gminy, ale też dwadzieścia lat temu staliśmy się członkiem Unii Europejskiej. Dzisiejszy koncert też jest poświęcony właśnie też dwudziestoleciu powstania, włączenia Polski do Unii Europejskiej. I wydaje mi się, że to jest też bardzo ważne. Oczywiście powiaty też, ale też jesteśmy w Unii Europejskiej. To jest świetny koncert.
Panie prezydencie, a jak na dzień dzisiejszy, właśnie W tę dwudziestą piątą rocznicę układa się współpraca pomiędzy samorządem miejskim a samorządem powiatowym.
Bardzo dobrze, w związku z tym, że mamy naprawdę te same, te same cele, mamy te same założenia i, i nasza współpraca zarówno między starostą, panem Masełką, a, a Urzędem Miasta naprawdę jest bardzo dobra, dobra współpraca i chciałabym i życzyłabym sobie takiej dalej takiej współpracy.
No, piękny jubileusz, srebrny jubileusz. Cieszę się, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tym, w tym wydarzeniu, że widzę, że no, po, po tutaj po tłumach, że ludzie oczekują tego i e, tego jubileuszu świętowania, bo świętowanie to jest właśnie coś pięknego, że pamiętamy, że, że, że jesteśmy tutaj razem. Czego życzyć? Dalszego rozwoju, takiego prężnego. Uważam, że powiat kędzierzyńsko-kozielski to jest takim liderem powiatów opolskich. Dobrze się rozwija, w dobrym kierunku idzie i tego bym życzył, żeby dalej się dobrze, efektywnie rozwijali, i, a mieszkańcy bezpiecznie i dobrze, a mieszkańcom dobrze i bezpiecznie tu się mieszkało.
Panu się dobrze współpracuje z naszymi samorządowcami jako senatorowi?
Uważam, że bardzo dobrze, bo tu jest taka zgoda. To mnie cieszy właśnie. Między powiatem a miastem jest zgoda i to właśnie buduje. Zgoda buduje i tego się trzymajmy i życzę właśnie innym powiatom, miastom takiej właśnie zgody, jak tutaj jest.
Drodzy Państwo, ale powiedzmy sobie jasno, samorząd to ludzie, ludzie to samorządowcy. I oni dziś, w ten szczególny dzień, myślę, że chcą powiedzieć Wam coś równie szczególnego i zrobią to osobiście.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszym pięknym koncercie. Witam naszych szanownych gości, którzy zostali tutaj wymienieni. Witam wszystkich mieszkańców powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, ale również osoby, które dzisiaj nas zaszczyciły na tej pięknej gali, na tym pięknym jubileuszu. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie troszkę od tego dzisiejszego scenariusza odejść, a mianowicie chciałbym podkreślić jeszcze jedną bardzo ważną uroczystość, która dzisiaj tutaj nam również towarzyszy, a mianowicie jest to dwudziestolecie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, bo ten koncert dzisiejszy to dwa właśnie tego typu jubileusze. Dwudziestopięciolecie powstania samorządów powiatowych w reformie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i w dwa tysiące czwartym roku pierwszego maja Polska przystąpiła do Unii Europejskiej i te wydarzenie ma podkreślić te dwa kluczowe, myślę, wydarzenia dla rozwoju szczególnie powiatów, bo to, co było powiedziane w tym filmie, Jednostki samorządu terytorialnego, takie jak powiaty, bardzo skorzystały na tym, że staliśmy się członkiem Unii Europejskiej i mogliśmy korzystać ze środków unijnych, które przez te dwadzieścia lat wpłynęły też do powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego i jestem przekonany, że będą spływać w latach kolejnych, bo wiemy, że ten kurek z pieniędzmi unijnymi został odblokowany. Z tego miejsca chciałbym szczególnie podziękować panu marszałkowi Andrzejowi Bule, który jest naszym partnerem tutaj w dzisiejszym wydarzeniu, radnym wojewódzkim, bo jest tutaj z nami pan Robert Węgrzyn, ale jest również z nami pani Brygida Kolenda-Łabuś, która również jest radną wojewódzką i nas tutaj mocno wspiera. I bardzo, ale to bardzo cieszę się, że możemy, proszę państwa, wspólnie świętować dzisiejsze wydarzenie, bo wszyscy my, mieszkańcy, tworzymy nasz powiat kędzierzyńsko-kozielski i jestem przekonany, że możemy być z niego dumni. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy, panie starosto. Pierwszy starosta powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego Józef Gisman widział niejedno, słyszał niejedno i nie zawsze były to tylko dobre słowa. Sporo przeżył. A co dziś Józef Gisman powie nam po dwudziestu pięciu latach?
Szanowni Państwo, zacni goście, mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla i naszego powiatu. dwadzieścia pięć lat temu miałem zaszczyt budować nową jednostkę samorządową, jakim był powiat kędzierzyńsko-kozielski. Potrafili, po, postawiliśmy sobie trzy zasadnicze cele. Edukacja, zdrowie i bezpieczeństwo. Dzięki wspaniałym ludziom, radnym, członkom zarządu i naszym partnerom udało się wiele zdziałać. Jak widzieliście Państwo na filmie, zrestrukturyzowaliśmy cały nasz szpital. Dzięki partnerom zewnętrznym obudowaliśmy go kliniką serca, radiologią, stacją dializ. Zainwestowaliśmy mocno w oświatę. Wybudowaliśmy, stworzyliśmy pierwsze w województwie Centrum Kształcenia Praktycznego Ustawicznego. Także dla mieszkańców, jak widzieliście tutaj na początku, wybudowaliśmy most, wyremontowaliśmy sporo odcinków dróg, przy tym kilkaset miejsc postojowych żeśmy ulokowali. I myślę, że dzięki naszej zaradności, przewidywalności Dobrem, dobremu klimatowi, który mamy w powiecie i mieliśmy przez cały czas, no możemy patrzeć w przyszłość, jeżeli chodzi o powiat. Tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować byłym naszym parlamentarzystom, marszałkom i obecnemu marszałkowi, wszystkim radnym powiatowym i członkom zarządu, bo bez nich nie byłoby tego powiatu w tym miejscu. Także wszystkim naszym szefom służb zespolonych, bo to jest nasze bezpieczeństwo i naszych, naszym szefom jednostek powiatowych, wszystkim pracownikom tych jednostek, a także prezydentom i obecnej pani prezydent, wójtom wszystkim, którzy byli, bo ta współpraca przebiega znakomicie. Wiele mamy wspólnych działań i dzięki temu tworzymy ten klimat. Myślę, że wiele powiatów nam zazdrości, że taki klimat mamy tutaj akurat u nas. A szczególnie chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom za to, że nas wspierali, bo bez tego klimatu, bez tej atmosfery nie osiągnęlibyśmy tych sukcesów. Także wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękujemy, panie starosto. Pan senator jest z nami, Beniamin Godyla. Prosimy bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy gospodarze, w imieniu własnym, jak i też w imieniu Pani Marszałek Senatu Rzeczypospolitej Małgorzaty Kidawy-Błońskiej chciałem podziękować wszystkim założycielom struktur powiatowych powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego oraz wszystkim pracownikom za te dwadzieścia pięć lat służby społeczności lokalnej, służby mieszkańcom powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Dzisiaj jest też moment na podziękowania też i na, na można powiedzieć, na ten, ten sukces, który, który, na który pracowaliście przez dwadzieścia pięć lat. Powiat kędzierzyńsko-kozielski to jest jeden z lepszych rozwijających się powiatów w województwie opolskim. Tu jest współpraca. Ja przez te pięć lat, gdzie jestem tutaj senatorem piąty rok, zauważyłem, że ta współpraca właśnie owocuje. Niesamowita współpraca między samorządem powiatowym a samorządem, można powiedzieć, gminnym z panią prezydent na czele. I za to właśnie dziękuję, za to, że umiecie razem współpracować, a przy okazji korzystają tylko mieszkańcy z tego. Dlatego wszystkiego dobrego. Jeszcze raz, abyście dzisiaj godnie świętowali ten dzień, a wszystkim życzę, a szczególnie tutaj zarządowi powiatu, dalszego rozwoju dla dobra mieszkańców. Bukiet kwiatów chciałem złożyć pani przewodniczącej Rady, a specjalny, specjalne wyróżnienie senackie, który, które to jest, który jest orzeł senacki na ręce obecnego pana starostę. Oby ten orzeł wzbijał skrzydła i, i żebyście się wzbijali jak orzeł dalej, dalej i rośli i rozwijali się. Także dziękuję ślicznie.
Pięknie dziękujemy za kwiaty, za upominki. Senator Beniamin Godyla i reprezentujący marszałka województwa opolskiego, radny Sejmiku Województwa Robert Węgrzyn. Prosimy bardzo.
Dobry wieczór, szanowni państwo. W imieniu samorządu województwa opolskiego, w imieniu pana marszałka, w imieniu swoim własnym chciałbym na wstępie podziękować wszystkim gospodarzom gminy i powiatu przez te dwadzieścia pięć lat, którzy budowali ten samorząd. Jakże istotny i jakże ważny w relacji władzy do obywatela. Bo przecież taka istota i taka idea przyświecała reformie samorządowej, aby wszelkie decyzje, które są blisko ludzi, zapadały tu na dole, na tych szczeblach blisko ludzi, blisko ludzkich spraw. W tym rozwoju z całą pewnością pomogło nam członkostwo w Unii Europejskiej. Jest na tej sali sporo osób, które nie pamięta innej rzeczywistości, bo dzisiaj dwudziesto-, dwudziestokilkulatkowie nie pamiętają czasu przedunijnego. Ale my doskonale wiemy, że dzisiaj nasz powiat, nasza gmina, nasza mała lokalna ojczyzna nie wyglądałaby tak, gdybyśmy w tej Unii nie byli. I chcę Państwu powiedzieć, to nie jest żadna wyimaginowana wspólnota. To jest wspólnota wspólnych wartości. Nie tylko gospodarczych, finansowych i ekonomicznych. To jest wspólnota wszystkich wartości ponadczasowych. Takich, które budujemy przez całe dziesięciolecia. To jest bardzo istotne. Żyjemy w bardzo niespokojnych i trudnych czasach. Dlatego powinniśmy każdego dnia dążyć do tego, aby tą wspólnotę doceniać, zabiegać o nią, bo nic nie jest dane raz na zawsze. Historia świetnie pokazuje, że inne wspólnoty, które kiedyś funkcjonowały w Europie, między innymi Cesarstwo Rzymskie, kiedyś upadło. I to nie jest tak, że Unia Europejska jest wspólnotą daną raz na na zawsze. Będzie to zależało od państw członkowskich i od tych osób, które będą decydowały o tym, aby ta wspólnota była zjednoczona i wspólna, bo tylko wtedy będziemy mieć gwarancję dobrego rozwoju, bezpieczeństwa, nie tylko dla nas, ale dla naszych dzieci i wnuków. Serdecznie dziękuję, panie starosto, serdecznie dziękuję gospodarzom, serdecznie dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że powiat kędzierzyńsko-kozielski, ale również i gmina dzisiaj jest w tym miejscu, że mo- możemy być z tego bardzo dumni. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Prezydent Kędzierzyna-Koźla, która najlepiej wie, że współpraca na linii miasto-powiat wpisana jest w nasze samorządowe D N A.
Dobry wieczór Państwu.
Po takich wspaniałych przemówieniach trudno jeszcze powiedzieć coś więcej. Więc panie starosto, szanowny zarządzie powiatu, życzę, aby ten orzeł, który dostaliście od, od pana senatora, był takim symbolem rozwijających się skrzydeł, a żebyście się rozwijali. A ze swojej strony bardzo dziękuję za współpracę i myślę, że ta współpraca, tak jak ten orzeł, będzie się rozwijała. A państwu życzę wspaniałego wieczoru.
Bardzo dziękujemy. Przewodniczący Konwentu Starostów Województwa Opolskiego jest z nami starosta strzelecki Józef Swaczyna. Prosimy bardzo, panie starosto.
Ja muszę iść do tego największego mikrofonu. Szanowni Państwo, Panie Starosto, oczywiście jak Polska długa i szeroka, samorząd powiatowy świętuje dwudziestopięciolecie reaktywowania, nie powstania. Powiaty już było, były dużo, dużo wcześniej i my świętujemy reaktywowanie powiatów w Rzeczpospolitej. Szanowni Państwo, cóż tu jeszcze powiedzieć, jako ten, który przemawia ostatni. Żebyśmy cały czas byli jedną wspaniałą wspólnotą samorządową, żeby nigdy nikomu już się czasem nie przyśniło majstrować przy samorządzie. To jest jedyna reforma po osiemdziesiątym dziewiątym roku, która się sprawdziła. I kiedy reaktywowano powiaty, kiedy dwadzieścia lat temu żeśmy wchodzili do Unii Europejskiej, to żeśmy się nawet nie wyobrażali, jaki potężny skok za dwadzieścia lat będzie w Rzeczpospolitej. Kto dzisiaj jeździ po Polsce, to po prostu może się tylko cieszyć, podziwiać, że jesteśmy w tak wspaniałej wspólnocie Unii Europejskiej. Panie starosto, panie wicestarosto, zarządzie cały, społeczności powiatowa Kędzierzyna-Koźla i powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. W imieniu moim własnym, jak i przewodniczącego Konwentu Starostów Województwa Opolskiego, od wszystkich starostów, niech dalej się rozwija powiat kędzierzyńsko-kozielski i niech dalej służy z ogromną, z ogromną pokorą swoim mieszkańcom. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie starosto. Naszymi partnerami są od prawie dwudziestu lat, a mówię o powiecie raciborskim. Jest z nami pan starosta Marek Kurpis, raciborzanin, chociaż znajoma twarz, pochodzi z Kędzierzyna-Koźla, proszę państwa. Panie starosto, bardzo prosimy, nasz powiat partnerski, z którym łączy nas między innymi Odra, bo przecież z Raciborzem organizujemy co roku spektakularny spływ pływadeł, też będzie organizowany również w czerwcu tego roku. Prosimy.
Tak, szanowni państwo, dla mnie to jest właśnie szczególna okazja z tego względu, że pochodzę z Kędzierzyna, ale dzisiaj w imieniu starosty Grzegorza Swobody i członków zarządu, dzisiaj jesteśmy tutaj w dwójkę, bo jest również wicestarosta pani Ewa Lewandowska. Panie starosto, na pana ręce, dla całego zarządu najlepsze życzenia i gratulacje. Kto jak kto, ale były mieszkaniec Kędzierzyna i powiatu kędzierzyńskiego widzi, jak ten powiat się rozwija. Ja jestem dumny z tego, że mamy to partnerstwo i do tego partnerstwa możemy się przyczyniać. Szanowni Państwo, ogromne, ogromne pozdrowienia od wszystkich mieszkańców ziemi raciborskiej dla mieszkańców ziemi kędzierzyńsko-kozielskiej. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękujemy. I na koniec jeszcze jeden powiat partnerski. Nasi goście z Ukrainy mają swój bardzo trudny historycznie czas, ale znaleźli chwilę, żeby do nas przyjechać. Starosta z powiatu wyżnickiego, z którym podpisaliśmy umowę partnerską dwa lata temu, Michał Andruk. Prosimy bardzo.
Wieczór dobry, szanowne państwo. Маю честь бути запрошений на двадцять п'ять лет Кінтежинсько-Козельському повіту.
Dobry wieczór, panie i panowie. Mam ogromny zaszczyt być z państwem z okazji dwudziestego piątego waszego powiatu.
Якими б не були сильними, підтримка завжди збільшує наші сили, а саме підтримка друзів.
Читай до кінця, я переведу, будь ласка. <laughs> Добре, окей. Nieważne, jak silni jesteśmy, w, wsparcie zawsze zwiększa nasze siły. Wasze wsparcie i część pomocy jest ważna podstawa na drodze do przezwyciężenia negatywnych skutków działań zbrojnych na terytorium Ukrainy.
Щиро дякуємо за постійну підтримку, ефективну співпрацю та надійне партнерство.
Serdecznie dziękujemy za stałe wsparcie, efektywną współpracę i niezawodne partnerstwo.
Маленький презент, пане старосто, для вас, для вашого панства повіта від України, Вижницького повіту Черновіцького воєводства. Віват Поланд, слава Кіндежинсько-Козельському повіту!
Pięknie dziękujemy za te słowa. Ważne słowa w ważnym historycznie czasie dla Ukrainy, dla Polski, dla Europy i, drodzy Państwo, również dla całego świata.
І таке є приємне поздравлення для пана Старостова Павел Маселко.
I tego pierwszego starostą Kędzierzyńsko-Kozielskiego powiata Józef Gisman. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, i tak już zupełnie na samo zakończenie chcielibyśmy Państwu tutaj z całego serca podziękować za to, że nas dopingowaliście, za to, że w tych trudnych również historycznie momentach dla powiatu mogliśmy tak zupełnie zwyczajnie, po ludzku na siebie liczyć. A naszym samorządowcom życzymy, aby nie brakowało im energii do działania, bo w tym samorządzie potrzeba jej bardzo dużo i żeby zawsze uważnie i nieustannie potrafili wsłuchiwać się w to, co do nich mówicie. Chylimy czoła i dziękujemy za dwadzieścia pięć lat. Bardzo dziękujemy.
Panie i panowie, dobry wieczór. Przywitała Państwa Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Zabrzańskiej. Dowiedziałem się od organizatorów, że na sali jest dwa tysiące siedemset osób, co jest dla nas niezmiernym zaszczytem i wielką radością. I y, organizatorzy poprosili, ażeby sprawdzić, jak te dwa tysiące siedemset osób może dać aplauz. Albowiem wszystkie oficjalności mamy już za sobą. Drodzy Państwo, my bardzo się cieszymy i dziękujemy za zaproszenie po raz kolejny w to wspaniałe miejsce i cieszymy się, że ten jubileusz dwudziestopięciolecia powiatu możemy świętować razem z Państwem. A przygotowaliśmy galę muzyki operowej, operetkowej, musicalowej. Będą piosenki, czyli to, co w naszym zawodzie najpiękniejsze, jeśli idzie o głos ludzki. Przywitaliśmy Państwa bachanaliami z muzyki baletowej z opery Faust Charlesa Gounoda, a już za moment pierwsza solistka. Będziemy ich mieć pięcioro znakomitych polskich śpiewaków, absolutna czołówka, która będzie się przed Państwem prezentować. Jako pierwsza na tej estradzie wystąpi pani Ewelina Szybilska, a na swoje entrée wybrała bolero Eleny z Nieszporów sycylijskich Giuseppe Verdiego. Przywitajmy ją serdecznie. Ewelina Szybilska.
Merce dilette amiche di queste gentili fior, il caro donna immagine e del vostro bel candor. O fortunato il vil, col che vi prepara amore, se voi recate pro, dove godi felice al core. Merce del don, merce del don, ah sì, ah sì. Caro sogno dolce brezza, d'ignoto amor mi balza il cor. Celeste d'ora già respiro, che tu ti sensi inebrio, io già respiro, che tu ti sensi inebrio. O piagge di Sicilia, risplenda un dì seren, assai vendette orribili ti lasceranno il sen. Di speme colma in me, pure di quanto il cor soffrì, il giorno del mio giubilo sia di quel gloria il dì. Gradisco il don di tristi fior, ah sì, ah sì. Caro sogno dolce brezza, d'ignoto amor mi balza il cor. Celeste d'ora già respiro, che tutti i sensi inebrio, io già respiro, che tutti i sensi inebrio. D'ignoto amor mi balza il cor, il cor, alza il cor, che tutti i sensi Che tutti si inebrio, che si